Piętnaście. Uwaga! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i ruszajcie! Witajcie wszyscy dobrzy ludzie. A jadę godzi-, już godzinę i piętnaście minut prawie, a bez śledzenia czasu, bo Garmin mi się powiesił od samego startu, więc ukradł mi trochę czasu i, i parę kilometrów, ale nic to. Drogi są fajne, szutrowe, tak jak organizator obiecywał. Trochę interwałowo, bo trzeba trochę podjechać, ale jest fajnie. Pogoda dopisuje, więc myślę, że odezwę się po pit stopie. A na razie rajdo! <laughs> Okej. Wszystko ok?
Kilka takich sekcji specjalnych było, ale to akurat dodaje tylko smaczku. Piaskoza Mazurska. Dojeżdżamy właśnie do pierwszego pit stopu na trasie, czyli mamy gdzieś sześćdziesiąt trzy kilometry za sobą. Bardzo fajna trasa. Wjeżdżam już chyba ze trzy kilometry. Nóżki palą ogniem, ale wierzchołek, szczyt na horyzoncie. Rajdo. <laughs> Lewoskręt taki i jedziemy w kierunku Wilczego Szańca. siedem kilometrów. Trasa na Gierłoż.
Jeszcze kawałek.
Jeszcze fragment Wilczego Szańca. Pozostałości bunkrów. Prawdopodobnie jakaś wartownia na podejściu.
Piękne stare lasy. Bardzo, bardzo ładnie ta trasa jest skomponowana. Uff, naprawdę warto by ją przejechać tak na spokojnie. Segment brukowy, tak zwana mazurska brukoza. Test na dokręcenie śrub właściwym momentem obrotowym. Ajdo! <laughs> Białe szutry Warmii i Mazur. Rajdo. Tak się kończy sto mil po szutrach Warmii i Mazur. Fajna przygoda. Bardzo fajnie skonstruowana trasa. Na pewno tu wrócę. Jeszcze ujęcie będzie z mety. I dziękuję za pchanie kulki, za wsparcie i motywację.